Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja dzisiaj wstałam o godzinie 6. Cieszę się, że udało mi się wstać o godzinie 6, bo dużo rzeczy zrobiłam przed pracą. Teraz jest około 7:40 i zaraz muszę uciekać. Ale mimo wszystko muszę Wam powiedzieć, że bardzo, bardzo ciężko wstawało się przed pracą, w poniedziałek. Poniedziałki są zawsze najgorsze do wstawania i zawsze tak naprawdę najcięższe, bo człowiek rozleniwia się po weekendzie, wiecie, w weekend robimy to, na co mamy ochotę, czy odpoczywamy, czy szalejemy, spotkamy się ze znajomymi. Ja akurat ten weekend miałam spokojny, z czego bardzo się cieszę. Ale wiadomo, myślimy o innych sprawach, robimy inne rzeczy. Ja robiłam live'a jeszcze nocnego w tym tygodniu. I tak wiecie, wszystko do wszystkiego, człowiek siedzi trochę dłużej w nocy, trochę dłużej śpi, wstaje później i jak potem jest to zderzenie z poniedziałkową rzeczywistością, to jest ciężko i tutaj nie ma co ukrywać. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień w pracy będzie przyjemny, chociaż to zależy, bo jedne poniedziałki są fajne, a drugie są naprawdę ciężkie. W tej chwili jest godzina 15 i ja się do Was odzywam. W tle możecie słyszeć pralkę, no ale takie niestety jest życie, że czasami trzeba zrobić pranie. Zazwyczaj staram się nie nagrywać, kiedy pralka chodzi, ale niestety zaraz mam spotkanie i chciałam się po prostu do Was odezwać. I tak, jakie mam spotkanie? Za chwilę przychodzi siostra Ali i będzie mi robić paznokcie. Tak, zdecydowałam się, że wreszcie znowu zrobię sobie hybrydę. Jak wiecie, bardzo długo ich nie robiłam, bo około pół roku co najmniej, ale miałam w bardzo złym stanie paznokcie. Nie były to związane z hybrydami jako takimi, tylko właśnie z niedoborem wapna. Jak zmieniłam troszeczkę dietę, zwiększyłam liczbę jogurtu, wiecie, mleka i tego wszystkiego, to paznokcie mi się odbudowały. Ale u mnie też są takie okresy, zauważyłam, kiedy paznokcie mam silne i fajne, ale są też takie okresy, kiedy paznokcie są bardzo słabe, łamliwe i już tak naprawdę o krok od rozdwajania się. Dlatego w takim okresie nie robię hybryd. Ja też nie jestem jakąś bardzo zwolenniczką, wiecie, ściągania i od razu robienia kolejnych. Teraz pewnie jest jakieś kilka razy zrobię sobie pod rząd, ale to będzie zależało po prostu od tego, czy będę potrafiła się zgadać z siostrą Ali, czy będę miała kasę, czy będę miała ochotę. Wiecie, jak to jest. Nie zawsze są możliwości, chęci i czas, żeby zrobić te hybrydy. Szkoda, że niestety nie jestem w stanie sama sobie ich zrobić. Może jakbym się uparła, to dałabym radę, ale szczerze mówiąc wolę, żeby ktoś mi zrobił. Zawsze wyjdzie to ładniej. Nie pokazuję Wam teraz paznokci, bo nie są fajnie opiłowane, bo zazwyczaj właśnie koleżanka mi je piłuje, doprowadzę do fajnego kształtu, dlatego nie będę Wam ich tutaj pokazywać w tym momencie.
Ale mam nadzieję, że wyjdą fajne i zdecydowałam się wreszcie na takie paznokcie, których jeszcze nie miałam, ale to pokażę Wam, jak już będą zrobione. Dzisiaj w pracy niestety dzień był straszny, niesamowity kołchoz i ciężko tak naprawdę było cokolwiek zrobić, bo roboty było pełno i nie wiadomo było, w co wsadzić ręce. Jest pół do szóstej, niedawno siostra Ali wyszła i mam już zrobione paznokcie, jak możecie zobaczyć. Jest to kolor czerwony, a dokładnie dwa odcienie czerwieni. I moim zdaniem prezentują się naprawdę super. Może nie mam super długich paznokci i może i kształt nie jest jakiś super rewelacyjny, ale myślę, że ta dłoń wygląda, no zobaczcie, od razu lepiej, prawda? I muszę Wam tutaj powiedzieć na samym początku, że nigdy nie miałam czerwonych paznokci. Chyba tylko raz w życiu sobie pomalowałam zwykłą lakierą, ale to było z 10 lat temu i od razu to zmyłam, bo nie czułam się w czerwonych paznokciach dobrze. A teraz mi jakoś tak naszło i stwierdziłam, że nie wiem, co się ubiorę w sobotę i że mam ochotę po prostu spróbować, jak się będę czuć i powiem Wam, że czuję się dobrze. No sami zobaczcie. Nie wiem, muszę jakąś miniaturkę później zrobić do filmu i nie wiem, no mi się bardzo podobają. Oczywiście dużo lepiej będzie to wyglądać, jak troszkę podrosną. I też się zastanawiam, czy nie zrobić paznokci na żelach, ale może innym razem. Tylko że wtedy już bym musiała pójść do jakiegoś salonu, bo na żelach niestety właśnie koleżanka nie potrafi i nie robi na żelach. A może namówiłam, żeby mi założyła tips, nie wiem, pomyślę coś, bo chciałabym mieć szczerze mówiąc ładniejszy kolor, ten kształt płytki, ale mimo wszystko jestem bardzo, bardzo zadowolona. Ja nie mam żadnego uczulenia na hybrydy. Hybrydy sprawdzają mi się rewelacyjnie, trzymają się 3 tygodnie. Nie mam problemu też, żeby ich ściągnąć, więc nie szkodzą mi płytce, dlaczego miałabym nie korzystać. Jedyne co to na kciukach, tutaj jeszcze też widać. A nie wiem, czy będziecie to widzieć, jest zaschnięta krew niestety, bo mam bardzo, bardzo unerwione tutaj skórki i w szczególności kciuki mi strasznie zarastają i kiedy tutaj było wycinane, niestety lała się krew dosłownie. Ale to zejdzie z czasem, więc tutaj nie ma się o co martwić. Bardzo jestem zadowolona i przy okazji spędziłyśmy fajny czas, bo znamy się już od wielu lat, fajnie nam się rozmawia i wiecie, czasami fajnie tak pogadać z kimś, z kim normalnie tak na co dzień nie mamy jako takiego kontaktu, jako fajną osobę z innymi poglądami, z innym spojrzeniem na świat i która opowiada o różnych innych doświadczeniach, bo pracuje w różnych innych branżach i to jest takie fajne, budujące. Teraz pójdę do kompa, bo mam trochę pracy przy komputerze. Bardzo się cieszę z nowych paznokci i to będzie też fajna wizytówka. I wiem, pierwszym razem to byście mnie przekonali do hybryd i nie żałuję tej decyzji, wiem, że będę co jakiś czas je robić. Jest 9:30, a ja powoli będę się z wami żegnać. Jak siedziałam przy komputerze i robiłam kilka rzeczy, które miałam do zrobienia, Poczułam się źle. Na początku poczułam się źle na żołądku i myślałam, że miało to związek z tym, że po prostu nie zjadłam obiadu i zjadłam go później, ale z każdą godziną czuję się coraz gorzej i niestety, jak wiecie, niedawno u mnie był wirus w domu i coraz bardziej boję się, że się rozchoruję, bo teraz jest mi i zimno, i boli mnie głowa, jest mi niedobrze. Trochę to dziwne, bo mam objawy jak przy jelitówce, a właśnie u mnie w domu był wirus na oskrzela, na anginę, ale mimo wszystko nie czuję się dobrze i po prostu wolę się położyć szybciej i zobaczyć. Mam nadzieję, że mi przejdzie, bo w tym tygodniu nie za bardzo mam kiedy chorować, bo jest to dość intensywny tydzień, mam wiele fajnych planów, a tym bardziej, że jutro jeszcze jest szkoła biblijna, chciałam iść na zakupy i wiecie, tak jakoś się fajnie pomawiałam, a tym bardziej, że jutro mogę iść na zakupy wózkiem elektrycznym i tak chciałam zrobić, wiecie, kolejny level up doświadczenia wózkiem, ale jak się rozchoruję, to będzie lipa. Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że duża ilość godzin snu mi pomoże i że poczuję się lepiej. W tym momencie dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!